No to dzień dobry, dzień dobry. Jedziemy gdzie?
Do Torunia.
Jedziemy do Torunia. Michaś nam właśnie zasnął. Chłopaki mają nowe nabytki, czyli kapibary. Kapibary tutaj jadą z nami. No i jedziemy spełnić marzenie Michasia, czyli Michaś ma teraz, słuchajcie, manię na Star Warsy e, i bardzo chcemy mu pokazać kosmos. A gdzie można zobaczyć kosmos? Gdzie można zobaczyć kosmos?
W kosmosie.
W kosmosie. A kosmos zobaczymy w planetarium.
Przy prawo, nie? Planetarium.
Jedziemy do planetarium do Torunia.
Feel good.
Wjeżdżamy do Torunia od Starego Mostu.
Doctor Feel good. Tak jest. Jedziemy do planetarium zobaczyć Jowisz, Księżyc, Mars i w ogóle te wszystkie inne planety.
Zaraz jedziemy do... zobaczyć planety.
I na jednej wylądować. Zobaczymy, czy się uda. Ha, ha, ha.
Zobaczymy, czy się uda. A tutaj przy wjeździe do Torunia mamy bardzo fajny kemping. Po prawej stronie będzie. Zaraz.
I kebab kraftowy. Mm, trzeba sprawdzić, czy księżyc tam był.
No z tym kebabem to bym trochę polemizowała dzisiaj.
No tak?
Ale jak już mówimy o jedzeniu, to moglibyśmy pójść do manekina. Mają tam bardzo dobre naleśniki, a dzieciaki myślę, że chętnie zjedzą na obiad naleśnika, także...
Naleśniki i tak najlepsze robię ja.
No ale twoich nie mamy. Nie wzięliśmy ze sobą.
No bo nie, no tak, to prawda.
Dzień dobry, dzień dobry. Aktualizacja. Nie udało mi się kupić biletów na jedenastą. Pani powiedziała, że jest za późno. No, że seans już się zaczął, więc bez sensu, szkoda po prostu czasu. I kupiłam bilety na trzynastą. Za cztery bilety zapłaciłam dziewięćdziesiąt złotych. Także mamy już bilety zakupione. No i teraz idziemy pospacerować po Starówce. Ale słuchajcie, muszę uciec z e, alejki, która jest zacieniona, bo jest tak zimno, że po prostu masakra. No dobra, to uciekam do słoneczka. Jesteśmy bardzo często, czy służbowo, albo prywatnie. Często tak naprawdę odwiedzamy to miasto, ale nigdy nie nagrywaliśmy z Torunia, także może warto. Zobaczymy, może kogoś to zainteresuje. Bardzo fajny klimat w Toruniu jest latem. Dlatego mamy tutaj y, pełno takich stoliczków, restauracji pootwieranych, y, barów, knajpek, muzyczka. No naprawdę taki fajny klimat. Dzisiaj jest naprawdę zimno. <laughs> Naprawdę, naprawdę, naprawdę. I chyba zaraz gdzieś będziemy uciekać na ciepłą herbatę. Chociaż dopiero zaczęliśmy spacerować. Także nie wiem, jak to będzie. No ale niemniej jednak jest tak lodowaty wiatr, że trzeba będzie gdzieś uciekać. Ten, który wstrzymał słońce i ruszył ziemię, czyli mamy pomnik Mikołaja Kopernika. Miejsce w Toruniu bardzo charakterystyczne. Jak umawiałam się ze znajomymi, będąc jeszcze na studiach, to takie rzeczywiście charakterystyczne miejsce, gdzie przy Koperniku można się zawsze spotkać. No i widok trochę na starówkę.
Ma swój urok ten Toruń. Ale zobaczcie, dołożyli tutaj chyba jakiegoś starego piernika, z którym można sobie zrobić zdjęcie i który najprawdopodobniej jest tany. Także mamy tutaj pierniczka, któremu zaraz zrobię zdjęcie. Uwaga! Tadam! Zakochaj się w Toruniu. Czy się zakochamy w Toruniu, to zobaczymy. Czy w jakimś innym mieście się zakochamy? W jakimś na pewno. Dzień dobry, dzień dobry. Aktualizacja. Nie udało mi się kupić biletów na jedenastą. Pani powiedziała, że jest za późno. No, że seans już się zaczął, więc bez sensu, szkoda po prostu czasu. I kupiłam bilety na trzynastą. Za cztery bilety zapłaciłam dziewięćdziesiąt złotych. Także mamy już bilety zakupione. No i teraz idziemy pospacerować po Starówce. Ale słuchajcie, muszę uciec z e, alejki, która jest zacieniona, bo jest tak zimno, że po prostu masakra. No dobra, to uciekam do słoneczka. Umówiliśmy się z chłopakami przy Kopernika, bo y, musieli zaparkować samochód i im się nie udało tego samochodu zaparkować, także gdzieś przy Muzeum Piernika dopiero znaleźli miejsce. No i idziemy. Ten, który wstrzymał słońce i ruszył ziemię, czyli mamy pomnik Mikołaja Kopernika. Miejsce w Toruniu bardzo charakterystyczne. Jak umawiałam się ze znajomymi, będąc jeszcze na studiach, to takie rzeczywiście charakterystyczne miejsce, gdzie przy Koperniku można się zawsze spotkać. No i widok trochę na Starówkę. Ma swój urok ten Toruń. Ale zobaczcie, dołożyli tutaj chyba jakiegoś starego piernika, z którym można sobie zrobić zdjęcie i który najprawdopodobniej jest tany. Także mamy tutaj pierniczka, któremu zaraz zrobię zdjęcie. Uwaga! Tadam! Zakochaj się w Toruniu. Czy się zakochamy w Toruniu, to zobaczymy. Czy w jakimś innym mieście się zakochamy? W jakimś na pewno. Mogę pokazać to jeszcze toruńskiego osiołka, który ma takie wytarte uszy, bo chyba, nie wiem, może legenda głosi, żeby trzeba go potrzeć po, po uszach. Zaraz wam pokażę. No i tak jak mówiłam wcześniej, spotkałam się z chłopakami, zobacz moją stronę. Są tu nasze maluchy. Oni chyba nie do mnie biegną, tylko do Kopernika. <laughs> Albo mnie nawet nie zauważyli. No ale są tutaj maluchy. <laughs> Czy on widzi mamę, czy nie widzi mamy? Widziałeś mamę? <laughs> Zauważyłeś mamę? No i zobaczcie, co tutaj mamy. Tu mamy niosącym pomoc i ratującym życie oraz zdrowie w czasie pandemii koronawirusa mieszkańcy Torunia.
Chcesz to filmik?
Dziękujemy, tak?
Eee, się filmiki filmik.
No, pandemia to był naprawdę trudny czas, chyba na całym świecie.
Dobra, idziemy teraz, dzięki.
Kogo tu mamy jeszcze?
Zostaw to, ale
E, No i ratusz.
Opinii, opinii. Wspaniała wiosna tej zimy. Zimno.
Nie no, słuchajcie, no mamy luty.
Dopiero z auta wyszliśmy i już mam ochotę pójść na jakąś herbatę.
Mamy luty, więc no bez przesady.
Zimno, zimno.
No jest, słuchajcie, jest zima, więc musi być zimno. Ale wiatr jest, no naprawdę. Nie wiedzieliśmy, że jest aż tak zimno.
To co, idziemy, idziemy?
Mówiłam, za dziesięć pierwsza mamy być już w planetarium. Zbieramy całe nasze towarzystwo. Idziemy na jakąś herbatkę, bo spacerujemy tutaj trochę.
No bo zimno po prostu, dlatego, no. Jest dopiero jedenasta, my na trzynastą mamy yy, te planetarium, bo się spóźniliśmy.
No, to już nie jest jedenasta, już jest przed dwunastą.
No już prawie tak, no tak, ale i tak mamy czas, bo się spóźniliśmy, Justyna wyszła, ale niestety my byśmy mieli zbyt daleko, żeby dojść i tam, że pani nas puściła, więc idziemy na jedną godzinę.
Także... Ale za to chłopcy się wybiegają. Tak, wiecie co, seans trwa czterdzieści minut, więc nawet jeżeli byśmy weszli i udałoby nam się jakoś przemycić, szkoda tego czasu, bo pani powiedziała, że to są takie seanse dla dzieci z fabułą i fajnie, jeżeli te dzieci zaczynają słuchać od początku do końca, mogą wtedy dużo rzeczy zrozumieć. A kupiliśmy bilet na kolorowy kosmos, także to jest bilet dla dzieci, ale przeznaczony od ósmego roku życia.
A to jest też dla dzieci seans od, od trzynastej? Tak, to jest no spoko, to Mateusz tam.
A Michaś, <laughs> Michaś zrozumie.
Jak nie, to mu wytłumaczymy.
A jak nie, to mu wytłumaczymy.
Tak.
Także no nie jest może tak
Ja mu wytłumaczę.
Nie chodź na ławeczkę, nie chodź.
bardzo animowane jak, jak te takie od pięciu lat, ale myślę, że mu się spodoba.
Na ławeczkę, na ławeczkę się... Widzisz? No.
Słuchajcie, no, manekina.
Manekin.
Idziemy do manekina na kakałko, bo tam mają bardzo dobre kakałko. Chcesz kakałko?
A czy tu jest?
E, tutaj nie wiem, ale idziemy. A nasze stałe miejsce, naprawdę.
Do manekina w Toruniu. To jest chyba jeden z dwóch manekinów w Toruniu, chyba że jest jakiś tak?
Tutaj mają bardzo dobre naleśniki. Nie, cztery chyba, czy pięć. No.
No to jeden tam z paru manekinów w Toruniu. Idziemy.
No i słuchajcie, wylądowaliśmy w manekinie na herbatce ciepłej. No ale chłopcy oczywiście się skusili na naleśniki. Powiedz, jakie sobie zamówiłeś.
Ja sobie zamówiłem banan, sos i ta śmietana.
Z bananem i z bitą śmietaną, a Michaś z konfiturą truskawkową.
To jest ta.
Ale pokażcie, jakie tutaj są jeszcze fajne, tak?
Nie ma tego.
Bo mamy tutaj pancakesy z M and M'sami i z nutellą, ale mamy tutaj również na wytrawne naleśniki.
Ani. No, pancakesy mogą być dobre. Ale tutaj tata, patrz. Tutaj jest Kinder Bueno White, Monkey pistacjowy, mascarpone i czekolada.
Mm, pokaż te wytrawne, Mateuszku.
Wytrawne?
Tak, wytrawne. Pokaż już te wytrawne. Co mamy tutaj fajnego? Mamy kebaba, mamy krewetki, chorizo.
Makaron, Michaś. Michaś. Dawaj.
A tutaj, a tutaj jest, jest pad thaia
A tutaj, gdzie tutaj pokazujesz? Mamy pad thaia, tak. To jest ta rzetelne naleśnikowe.
z krewetkami.
Mamy też dla bezglutenowców coś, czyli mamy naleśniki ziemniaczane, albo mamy naleśniki gryczano-lniane, sałatki, albo, albo, albo
Gracza molinie. Albo,
Śniadania.
zupy, albo menu śniadaniowe.
albo, e, czy jajecznica, burger.
No jajecznica podawana w naleśniku. Mm. Fajne, super.
No.
Mm. Bardzo mi się to podoba, jest też sala zabaw dla dzieci. Od razu dostaliśmy kredki.
Co rysujesz?
To jest koło Queena.
Zygzaka McQueena. A jaki piękny ci wychodzi.
Queena malujesz. Mi Queen.
Nasze zamówienia.
Ale a to?
Michaś ma naleśnika z sosem
Michaś ma naleśnika.
Daj.
no i z konfiturą <laughs> truskawkową. A Mati? Mati, jak tam twój naleśnik?
Co masz, Matuszek? Jesteś nagrywany.
Z bananem i z czekoladą.
I z bitą śmietaną.
I z bitą śmietaną.
To mam tutaj.
O.
Mi się nie mieści na talerzu.
Okej. Smacznego. Jeszcze, mamy jeszcze zimową atmosferę. Mamy tutaj dziadka do orzechów. Ale zobaczcie, tutaj jest jeszcze renifer taki fajny. Z trawy.
Gdzie?
No zobacz, to jest taki reniferek. Zobacz, ma tutaj poroże. Zobacz, tutaj z tej strony musisz sobie spojrzeć, co ja jestem, widzisz? Taki reniferek. Możesz sobie wyobrazić, że to jest taki reniferek. Widziałeś? Fajna dekoracja.
A, bo tutaj się świeci.
Tak, i on się świeci, jest podświetlany, wiesz? Hej, nie idziemy tutaj. Tu jest restauracja dla dorosłych, Moskwa.
Dlaczego muszę?
No, Moskwa, tak się nazywa. Mają tam dobre napoje dla pełnoletnich. osiemnaście plus. No tutaj mamy smaki Indii. A tutaj mamy Michała. Dzień dobry, co Michał powie? Kto to rozsuwa sobie kurteczkę?
cztery osiem, zobacz, tu jest indyjska.
Mhm. Super.
Czarna dziura!
Zobaczcie, tu mamy, tu mamy wystawę statków.
Mamusiu, czarna dziura!
Czarną dziurę znalazłeś?
Mamusiu, chodź zobacz, czarna dziura!
Zobacz.
Tutaj. Czarna dziura.
Wow.
No.
Czarna dziura, no.
Czarna dziura.
Co tu jeszcze mamy? Planety.
A, tutaj
Piękne. No i w takich ciemnych właśnie zakamarkach dzieciaki sobie odkrywają, odkrywają kolejne, kolejne rzeczy. Jakaś satelita.
Kosmonauta!
Masz, znalazłeś kosmonautę? Pokaż. Ojej, mamy kosmonautę, super.
Mamy kosmonautę. Nie ma.
Nie ma.
Jesteśmy przy planetarium, jak już Justynka wam przed chwilą pokazała. No tutaj mam takiego łazika, gdzieś po Marsie chyba, sądząc po kolorystyce tego okienka. Tu są w ogóle różne okienka, nie? I tam są różne takie motywy. Wcześniej była Międzynarodowa Stacja Kosmiczna, teraz był łazik. Tu jest chyba, nie wiem, kolejna planeta Io, Księżyc Jowisza chyba.
Co tutaj jest?
Pokaż.
No ja chcę wejść.
Zaraz się się podniosę. Tutaj mamy, wow, galaktykę jakąś. No i tak dzieciaki sobie sprawdzają, co jest w środku.
K.
Dobra, ja włączę teraz nagrywanie, bo muszę tam podnieść Michasia.
Ej, Michał, patrz, jakie tam ledy są.
Mamy pięć minut do seansu.
Co? Ledy jakie tam są. Czerwone.
Gdzie tam, no?
Oglądamy sobie tutaj. Mateusz już siedzi.
No, ale...
My z Michasiem też. Prawda, Michasiu? Podoba ci się?
Tak.
Tak. A gdzie ty jesteś?
Planet?
Planet?
Planetarium.
Planetarium, dokładnie.
Planetarium.
Ej, mama, patrz, jakie tam jest wielka. Tak. Chyba się w górę.
Zobaczcie w górę. Na razie mamy słonko, ale zaraz będzie noc. Zaraz się zrobi noc, prawda? Bo jak weszliśmy, to był dzień, a teraz zaraz się zrobi noc i będziemy oglądać planety. Lubisz planety?
Tak. Mama, patrz, jakie tam jest maszyna.
A co to być? Jak myślisz?
Trzeba wszystko wyświetlić.
A jak się nazywa taka maszyna? Teleskop. Dokładnie.
Nie, to nie jest teleskop. To nie jest totalnie teleskop.
O!
Aha, jesteśmy
Świetne miejsce. Powiem wam, moi drodzy rodzice, że idealne miejsce dla rodzica. Można sobie poleżeć na wygodnym fotelu, popatrzeć się w gwiazdy.
Może się sobie
Dzieci są zafascynowane.
A może tak.
Podoba ci się miejsce, co?
No.
Hmm. Moglibyśmy tak codziennie leżeć i patrzeć i gapić się w chmury.
Leci ptaszek.
Miałeś nawet ostatnio wiersz o chmurach, prawda?
E, nie wiem. Aha.
Było coś.
Mama, wiesz, czy takie już ma- mieliśmy centrum kultury?
Tak? W Centrum Kultury mieliście.
Ale małe, ale małe.
Aha, a to jest jakie?
Duże.
Ogromne, prawda? Podoba się?
No tak. A to jest ogromne, nie mogę.
<laughs> Dzieciaki zadowolone. Co Mati chcesz jeść?
Teraz jesteśmy już po seansie w planetarium. Jesteśmy teraz w knajpce Gęsia Szyja. Zaraz wam pokażę. A tu już wszyscy tutaj siedzimy, co ekipa M and M'sów. Micha, Justynka i Mati.
I M and M's główne.
No i mamy tutaj e, menu, a knajpka wygląda w ten sposób mniej więcej. Jest na, na piętrze. Na piętrze jest e, karczma Gęsia Szyja, a na dole jest jak Metropolis, czyli na dole jest Metropolis, a tutaj jest Gęsia Szyja.
Na dole jest Metropolis. Mati, patrz, jakie fajne są zagadki matematyczne.
No i tu się zatrzymaliśmy. Tutaj chłopaki dostali coś do kolorowania, a my zaraz wrócimy z obiadkiem. No i przyszły nasze dania. To jest moje danie, czyli to, to jest taki zestaw szefa. Tu Justynki, sałatka. Michał chciał tylko e, same kluski śląskie, a Mateusz samego łososia. No i jeszcze mam buraczki do tego. No i powiem wam, że skosztowałem już i ziemniaczki, yy, i te zrazy są bardzo smaczne. Także smacznego. Będzie może lepiej. O, teraz wygląda zupełnie inaczej. Tak wyglądają nasze potrawy. Ja byłem w toalecie, to Justynka przypilnowała mi sto, sto, stolika. No i w międzyczasie wparowała tutaj, tutaj szarlotka.
Serniczek.
Czyli była zupka, rosołek, było drugie danie, czyli te ziemniaczki z razami yy, i z buraczkami, a teraz jest serniczek.
A teraz deser.
I to wszystko za sześćdziesiąt złotych. A, nie serniczek, szarlotka, no tak, i szarlotka.
Szarlot.
I to wszystko za sześćdziesiąt złotych.
Pomyliłem się w głowie.
Strzelamy i jedziemy. Smacznego. O, o. No i już schodzimy na dół, skończyliśmy posiłek i teraz zobaczcie, to jest taka ściana takich osób znanych w polskim showbiznesie. Na przykład Tadeusz Drozda, tu jest T T, tu gdzieś jest Paweł Okoński, tam gdzieś dalej widziałem na tamtej ścianie kabaret Paranienormalny, Para Nienormalnych, Ilimo, Animrumru, więc zobaczcie, tu jest taka ściana duża. Ludzi, którzy, którzy tutaj odwiedzili tą, tą restaurację. No a to są właśnie gwiazdy polskiego showbiznesu. A tam na górę się wchodzi do sali restauracyjnej. Karczma Gęsia Szyja. I wychodzimy sobie. Tam na dole, jak widzieliście, była e, restauracja Metropolis. Na parterze, a u góry jest właśnie karczma Gęsia Szyja. To jest tutaj. My weszliśmy jeszcze do takiego sklepu z grami, z konsolami, z kartami graficznymi tutaj w Toruniu. Na Starówce jest. Nazywa się... W sumie nie wiem. Seks? Czegoś tak. I wygląda tutaj to tak. Zobaczcie ze mną. Tutaj wszędzie są gry, można sobie kupić, dać starą i wymienić na coś innego za dopłatą. E, tutaj są ściany właśnie z grami na P S pięć, P S trzy, na Xboxa. A tutaj są konsole, Switche.
Nintendo są, bo chyba są tutaj.
E, są, no, wiesz co, chyba, e, tak, chyba też są gry na Nintendo Switch.
Tutaj mamy na Nintendo.
Tutaj dla cioci Agnieszki, właśnie dla dziewczyn. Też można sobie gry jakieś kupić, jakby chciały, tak, mogą przyjechać, oddać swoją i za lekką do, dopłatą wziąć coś
Jakby się chciały powymieniać grami.
To Michał chce.
innego. A to Michał takie coś by chciał, no to,
Może wymienię mu.
No to
To mam tu.
no to weźmiemy swoją,
sprawdź grę, w którą my nie, nie
No,
no my
gramy i
Lego
przyjedziemy.
przyjedziemy,
Przygoda.
No to przyjdziemy za tydzień i weźmiemy jakąś grę i oddamy swoją, oddamy tą.
przyjedziemy wymienić, no. Odłóżcie na razie.
A tu na przykład graficzne też, też. Na przykład M S I GeForce R T X trzy tysiące sześćset Titanium Ventus z dwoma wiatrakami. No i tutaj generalnie są różne takie rzeczy, gadżety do konsoli, do konsol.